Cześć, witam was z tej strony Kuper, a to jest Fabuła Show oraz pierwszy odcinek z Wampira, którego stu-, w którym będziemy razem poznawać ten świat, ponieważ ja ani razu nawet nie dotkłem tego tytułu, nawet nie obejrzałem gameplaya. No dobra, może jakieś tam widziałem, y, walki, ale ogólnie fabuły tak dalej, nic nie wiem. Nic kompletnie i, i po prostu jeżeli, jeżeli was coś zadziwi, to mnie tak samo zadziwi zapewne, bo nie wiem, razem ze mną to będziecie poznawać. I przepraszam za to jest głośno, jeszcze jestem no, w menu, ale nie dostałem możliwości jeszcze ściszenia gry. Jak dostanę możliwość, to jak najszybciej porobię tutaj wszystko, żeby, żebym nie musiał krzyczeć, bo wiem, że muzyka na pewno jest za głośno. Yy... No to co, puste miejsce. Mamy opcję, więc yy, chwilowe cięcie. Dobrze, już jestem po cięciu. Mm. Mam nadzieję, że już jest dużo lepiej. <clears throat> Jeśli muzyka będzie za cicho, albo ja będę za głośno, albo ogólnie, to dajcie mi znać. Dajcie mi znać w komentarzu i ja to na następny odcinek poprawię. Ja sprawdzam komentarze, więc będę na pewno pod tą serią będę tutaj sprawdzał cały czas, więc jeśli coś będzie nie pasować, coś mam ściszyć, coś mam podgłośnić, to, to dajcie mi znać, a ja, a ja to zrobię. Nowa gra. Rozpoczynamy tą nową grę. Tryb fabularny, tryb normalny, tryb trudny. Kurde, no ja po prostu mam nadzieję, że to nie będzie jako horror, ale chyba nie powinno być. Yy, to jest, to są poziomy trudności chyba. Yy, zagraj z łatwą wersją wampira. Graj z wampira w wersji oryginalnej. Nie no, bo to wiadomo, że to jest tryb fabularny, tylko chodzi o to, że tak się nazywa. Najgorsze jest to, że tryb, tryb fabularny to chyba był normalny poziom. Nie, to był przed normalnym poziomem w Outlaście, <laughs> więc... Nie no, raczej tryb normalny, nie? Bo tryb trudny nie, no normalny, no. Ryj postaci i... Dobra, już nie będę, bo... Poziomy. Poziom trudności gry. W tej grze poziom trudności jest uzależniony od twoich działań. Mhm. Od moich działań. Czyli co, będę miał jakieś wybory, mam nadzieję. Skoro już tak powiedzieli. Muzyka całkiem ciekawa. Taka, taka wampirowa. <laughs>
Twelve dreams for the Red Queen under crown of stone. Eight voracious beasts born from eight restless nights. Four nails piercing the flesh of the sinner. One prayer for the summoned, called by this song. Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending?
Mm, mocne, mocne słowa na koniec. No to w sumie wampiry to wiadomo.
Death. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more.
Ło kurde, żeś mnie wystraszył, ziomek. Żeby nie było w cutscence jest taki przygłuszony głos, to nic z nagraniem.
Okej, już możemy grać. Jezu, jak ty się ruszasz. Hopie. Mogę obracać kamerą? Mogę. Czyli tak to działa. Biegać niezbyt teraz. Tu nic nie ma, chciałem zobaczyć, to wiadomo, znajdźki, coś tam. Nie wiem, dobra, idziemy w dobrą stronę. Idziemy podążać do przodu. Podążamy za krwią. Z tego co widzę. Prawdopodobnie jesteśmy wampirem, znaczy, znaczy będziemy nim. Ale to mi przypomina coś na wzór. Na wzór.
Thirsty. So thirsty.
Chce mi się pić. I co, mamy mu gryźć? No dobra.
My sweet brother. What have you done?
Mary! Oh, no! Mary! Hold on! Please, hold on! Oh, God.
Ej, czy ona nie powinna się stać wampirką?
Mary.
Skoro wampir ją ugryzł? Czy, czy to tak nie działało? Bo czy, czy to mi się coś pokręciło?
No, no. Ah. Ah. No. What have I done? This horror. It's a nightmare.
No! Please, a moment, let me explain! Ah! Ah!
O wy. Będziecie do mnie strzelać, do wampira. A w sumie oni chyba jeszcze nie wiedzą o tym. Oni chyba jeszcze o tym nie wiedzą. Czy ja mam uciekać?
These patrols are after me.
Biegnę, ale szybciej się nie da.
No, no, don't shoot! This is a nightmare.
Nie wiem, który szybciej tu biega. Nie.
I need to get out of here.
Sprint jak w FIFA też, nie? Powinno się tu dać biegać, co?
This can't be happening. No, please, stop! I mean you no harm.
Szczerze nawet nie wiem, dlaczego tak biegnę. Widzę, że tylko mam wyznaczoną drogę.
What's going on?
Biegnij.
Oh, Mary. What have I done? What's all this about?
Nie wiem, co ty zrobiłeś.
Has it fled? Shit, where'd it go?
Dobra, mam nóż i co? Mogę się z nimi bić czy coś?
Now, I can defend myself.
Okej, pod kwadratem. Dziwna mechanika, bo no jakoś nie kupuję tego, żeby pod kwadratem się bić. Ale co, mam wyjść się z nimi bić? Bo nie wiem. Przybyłem tu tylko po nóż? Dobra, to lecę się z nimi bić, skoro chcą. No co jest?
It's a leech trick!
No co jest? Co ja mam zrobić? Tu?
Come back, you tricky bastard!
No wziąłem od niego i co? I co teraz? Aha! W taki sposób! Patrzcie na to. Cyk!
Where'd it go?
Pyk! Nie wiem dlaczego, ale musiałem.
Who are you?
Chodź.
Stay back!
O kurde! Dawaj!
Sorry, but you left me no choice.
Cyk! Zabity chłop. Aha, tu mam chyba głód, ten pasek. To pewnie będzie głód, bo wiadomo, że wampir musi być głodny. Czasami będziemy musieli niestety pić czyjąś krew.
Who are you? Stupid beast!
Aha, unik! Dawaj.
That's what you do with leeches.
No. Aha, on tylko tak do tyłu idzie. No dawaj, spróbuj mnie uderzyć. Kurde, dobra, nieważne, zaraz zginę przez to. No, dobra, ja tu ogarnę tą mechanikę. Na razie jak pojedynczo widzę się pojawiają. Życie się chyba regeneruje troszeczkę, jak ich biję.
No, please, stop!
Aha, tak, zmień cel, dobra. A którym się kontrę robi? Chodź tu, chodź tu. Najpierw tego chcę.
Who are you?
Okej. Kurde, dawaj go. Dobra, na razie zbytnio trudni nie są, tak mam normalny poziom. Na trudnym już bym pewnie ginął.
I mean you no harm. I, I need help.
Die, you fucking leech!
Please, listen to me. I can't make any sense of this.
Shut up, beast!
Who are you? What is this all about? Ah! Ah! What in God's...
That'll do the rest of the job.
Ah! Ah! Ah just, just leave me! Ah! Ah!
Aha, bo słońce. No tak, czyli, no tak, wampiry boją się słońca, tak? Czyli będziemy się takie lampki pewnie bić.
The sun. It feels like it's burning me to the bone.
Czy słońca? Światła chyba w ogóle, nie? Czy tylko słońce? No bo czy, jakby dostał w świetle. No światło nic nie robi, czyli samo słońce nas bije. Mhm.
I need to find somewhere to hide. Let me go!
Kurde, nie mamy żadnego karabina ani nic, a w sumie jesteśmy wampirem, powinniśmy. Kurde. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu bliżej. Tchórzu. Chodź. Chodź tu. On ma jakąś ognistą broń. Dobra, strzel. O ty gnoju.
I need to find shelter.
Aha, bo to tak jest bieg. Tylko nie wiem, czy możesz tu iść, czy... Tu chyba zamknięte, co?
I cannot enter.
Dobra, no tak. Idziemy tu. Na razie tak prymitywna ta mechanika jest.
Is anybody there? What is this place?
Zabunkrowanie jak w Outlaście. Który my wtedy odsuwaliśmy.
The place seems abandoned. I should be safe enough here.
Obyśmy byli tu bezpieczni. No nie wierzę, że słońce się przez to nie przebije, nie? Ale dobra. Uuu, tak można szafki otwierać. Dziwny sposób, dobra. No, gra wyszła z tego co pamiętam w dwa tysiące dziewiętnastym albo osiemnastym roku. Wtedy zainteresowała. Zobaczyć. Co tu mamy za zdjęcie? Chyba rodziny, która tu mieszkała, co?
Brother, what have you done?
Mary! Mary! Mary, I'm sorry.
To oni byli!
Whoever did this to us, I will find them.
Nie wyłączyłem dźwięku z telefonu. Ja pierdzielę. Dobra, Mary, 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 Mary. Mm, tutaj jeszcze coś mamy. Szcz- szczegóły, poproszę. Cieni słońce. Pijawki nie lękają się słońca i nie stają w płomieniach, ani nie obracają w proch, gdy przyłapie je światło dnia. Zadaje im jednak prawdziwy ból. Osobiście przykułem wampira do drzewa, żeby sprawdzić, co się stanie, gdy, wej- gdy wzejdzie słońce. W ciągu kilku minut go skóra poczerniała, jakby płonęła od środka. Jego oczy, ciało topiły się, obnażając rozpaczliwy ruch grzesz, grzesznych kości bestii, która przez cały dzień usiłowała uciec. Były tylko wysuszone zwłoki zaczęły się jednak mozo mozolnie dziać, kiedy tylko słońce zniknęło za horyzontem. Wciąłem mu głowę, żeby ostatecznie go zniszczyć. Później przeprowadziłem podobną próbę, lecz z ogniem i przy przebrzydła pijawka już nigdy nie powstała z prochów. Niech naszą broń, bronią będzie ogień, bracia, palenie tych bestii pozwoli nam pozbyć się ich na dobre. Fragment Poznaj nowego wroga autorstwa Karla Eldritcha, przywódcy stróżów yy, Priwen. Aha, czyli tego, tego będzie dużo. I tak to się zmienia. Wow. Mamy nóż jak na razie. Tu będą pistolety i tak dalej. Uuu. Dobra, no tak, tak to wygląda. Interfejs. Druga ręka i tak dalej. Główna ręka, druga ręka. Główna to która? To prawa chyba, nie? Mm, leczenie, bo, bo nie wiem.
No alkoholu to wiadomo, że tam alkohol pewnie będzie do leczenia. Co to jest? Co my tu mamy, co? Ojejuniu, ojejuniu, jak to wygląda źle. TikTok.
Wait. This one's dressed up fancy. Let's run through his pockets.
Picking the dead's pockets? Are you serious?
I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Gold watch?
Beautiful it is. We fancy it and share the takings. <laughs> I suppose we are undertakers. Now, give 'em an Eve.
Aha.
That's impossible.
Nie. Dobra. Tego byłoby fajnie się pozbyć z tego mieszkania, już czymś takim nie chciał mieszkać. No oczywiście obejrzymy całe mieszkanie moim zdaniem w tym odcinku już. No i napiszecie, czy, czy, czy okej, czy może być, czy sprawdzamy co dalej w tej serii razem, czy jednak odpuszczamy tą serię. O, mamy pistolecik, czyli w następnym odcinku już mamy pistolet.
Johnny, this one's lost. We need to leave. And now!
No! There's time. I can save him.
That's the enemy coming! The orders are to evacuate the hospital!
Done. He'll live.
And now what?
We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. No, it never got easy.
Co tu będzie, co? Uuu, dobra, to już za długie do czytania, już nie będę męczył. Przeczytajcie, ja to sobie przeczytam później. Mm-hmm, przeczytam na pewno później. Mm.
Lustro. Jak wiemy, wampiry nie odbijają się w lustrze. Dlaczego on się trochę odbija? No, musiałeś być ugryziony, inaczej nie ma.
Dreams for the Red Queen that sleeps under crown of stone, that she might linger longer, her eyes as white as bone. Who goes there? A prayer for the summoned by warning song. A child born from darkness must take scent of his Who's there? Are you referring to me?
No, czyli ta kobieta też powinna się stać wampirem.
No! No! I still have so much to accomplish! I still have so much left that needs doing.
No i się rzeczywiście tak w sumie jako tako się nie odbijasz. Ale jednak no patrzcie, widać odbicie. Coś tu nie halo, nie? Wampiry się nie odbijały. Mm, to chyba wszystko, co sprawdzi-, co mieliśmy sprawdzić, nie? W tym domu. Oczywiście sobie tylko sprawdzimy tam główne menu, mapę, no proszę bardzo, mamy otwarty świat. O kurde, no dobrze, chcę na mapę, tylko jak tu się oddala? Przybliż, oddala. A, czy to jest na maksymalnym oddaleniu? Patrzcie. No dosyć duża mapa. Na razie jakbym tu nie widział w ogóle żadnej misji, co mi pokazywała, że gdzieś mam podążać, na przykład nie jakby tu zaznaczył, u. Na pewno bym jej jakoś tam... Kwadrat. Dobra. Dobra, to już takie rzeczy może poogarniam. Mm. Brak misji na razie widzę. Ale tylko na chwilę obecną, co? Dobra. Może nie tak. <laughs> Dobra. Na chwilę obecną... Chociaż kurde, zakończyłbym odcinek, ale jak widać nie mam misji. Już wszystko sprawdziłem, co tu mogę mieć. Mm, zaraz. Oczywiście wiecie, no boję się, że jak ten, to po prostu jakby gra... Będę musiał wszystkie te rzeczy tutaj od nowa robić i tu nigdzie nie było autozapisu przynajmniej. Wiecie?
I can almost feel the sun's rays like a physical weight pressing against the wood.
A może dlatego, że jest dzień i nie mam misji, co?
I had better remain here until nightfall.
Aha, czyli my po prostu do mroku mamy zostać. No dobra, to dlatego nie mam misji, dobra. Więc wiecie co? Bardzo dobrze dopracowana gra pod tym względem moim zdaniem. Yy, pewnie ta się odrodzi i tak dalej, bo w końcu zostało ugryzione, też będzie wampirem pewnie. Wampirką.
No i co? Dobra, już przestanę przedłużać. Powiedzcie, czy zainteresowała was seria, czy nie, bo ja bym mógł ją z chęcią nagrywać, jest dużo mniej straszna niż, niż Outlast, więc z chęcią ją ponagrywam. Do usłysz- i no i, no i co? Pewnie jeszcze nagram drugi odcinek, jeżeli się nie spodoba kompletnie, to, to już jej nie będę nagrywał, ale to w komentarzach ocencie. Dobra, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.